Cześć, witaj na moim kanale. Dziś pokażę Ci, jak w prosty sposób naszkicować żonkila. Taki piękny wiosenny kwiat, który świetnie sprawdzi się jako baza pod akwarelę i inne techniki. Zresztą zapraszam Cię też na warsztaty akwareli w lutym, gdzie połączymy właśnie akwarelę z kredkami i będziemy malować takie oto żonkile. Nie? Zanim zaczniemy, upewnij się, że masz pod ręką ołówek, najlepiej HB do pierwszej warstwy oraz jakiś 2B, którym potem poprawimy nasze mocniejsze obrysy. Gumkę, może być opcjonalnie chlebowa, jeśli chcesz subtelnie potem skorygować swoje linie. Kartkę lub szkicownik. Ja będę malować w zwykłym, w zasadzie rysować w zwykłym bloku z białymi kartkami. I oczywiście chęć do rysowania. Więc jako pierwszy ołówek weźmiemy sobie HB, którym po prostu możemy rysować takie jaśniejsze linie i łatwo je zetrzeć. Więc naszym pierwszym krokiem będzie naszkicowanie podstawowych kształtów naszego narcyza, naszego żonkila. Więc tak, szkicujemy taki pięciokąt jako środek. To jest ta nasza trąbka, którą tutaj w środku będziemy mieć. Potem ją sobie jeszcze dopracujemy, więc na razie to rysujemy w ten sposób. Rysujemy kształt naszych płatków i tu jak chcesz, w ramach jakby referencji możesz posiłkować się zdjęciem, żeby zobaczyć, jak te płatki się układają po prostu na kwiatku. Gdzie się zaczynają, gdzie się kończą, aczkolwiek to nie musi być identycznie, ponieważ jest to nasza własna interpretacja żonkila. Więc mamy kwiat i jeszcze automatycznie naszkicujemy sobie łodyżkę. Krok drugi. Zrobimy dalej ołówkiem tym HB. I tak, tutaj dodamy już sobie falbanki. Na środku tutaj będziemy mieć koło, z którego wychodzą te takie nasze pręciki.
Możemy już trochę bardziej zaznaczyć kształt tutaj naszych płatków, bardziej je tak zaokrąglić. No ja pierwszą warstwę docisnęłam mocniej, żebyś widziała, dlatego trochę mi się to nakłada, ale to nic. Teraz w kroku trzecim trochę to zetrzemy gumką. Te linie, które są już nam totalnie niepotrzebne, to możemy je mocniej. Ok. I teraz przesiadamy się na ołówek 2B, chciałam powiedzieć pędzel 2B. I zaczniemy od środka, czyli od poprawienia naszych falbanek. Tutaj z naszego koła zostaje nam tylko, oj, to za dużo mi się narysowało, zostaje nam tylko ten półokrąg i rysujemy nasze pręciki. I teraz tu już możemy dodać sobie trochę szczegółów od wychodzących właśnie od falbanek. W czasie warsztatu będziemy dodawać je kredkami po prostu na pierwszej warstwie akwareli. I podobnie tak poprawiamy nasze płatki. Jeśli chodzi o szkic pod warsztaty, to w zasadzie jest to już wszystko, ale możesz się też tym swoim szkicem, jak już go przerysujesz na papier akwarelowy, po prostu pobawić i dodać tutaj po prostu trochę cienia.
Przy miękkim pędzlu właśnie chciałam powiedzieć, przy miękkim ołówku to można to bardzo łatwo sobie rozmazać <laughs> pędzlem, tak, ten pędzel cały czas ze mną chodzi, palcami. Tutaj tak samo damy trochę cieniowania i to rozmarzymy. I w tym momencie też jak nam giną te pierwsze szczegóły, to tutaj warto je poprawić jeszcze, żeby te główne linie, one nie zaginęły. Tu też dodamy trochę cieniowania. Ok, tu poprawimy. I tak naprawdę jeszcze powinniśmy dodać w środku, tu będzie cień, będzie najciemniej, więc zrobimy sobie takie i palcem rozmarzę ten fragment, ale muszę poprawić jeszcze raz. Podobnie trochę tutaj dodamy. I jeszcze tego trochę cieniowania więcej powinniśmy mieć na łodydze. Tu jest jednak cień pod naszym kwiatem. I gotowe. Tak wygląda nasz szkic żonkila narcyza. Teraz możesz przejść do malowania go akwarelami lub innymi technikami. No pokazałam Ci też, jak trochę tu można pobawić się ołówkiem. Można do tego celu też wykorzystać kredki akwarelowe. Jak już wspomniałam, my na warsztatach pobawimy się trochę farbami, trochę kredkami, także jeśli masz ochotę dołączyć, to na dole znajdziesz link do warsztatów. A jeśli podobał Ci się ten tutorial, również daj mi znać w komentarzu. Może masz pomysł na kolejny kwiat, który mogłabym pokazać. A jeśli chcesz pobrać gotowy szkic pod warsztaty, zajrzyj do biblioteki szkiców i jest on zarówno w ArtClub, jak i na mojej stronie w bibliotece szkiców. Hasło jest zawsze udostępnione w newsletterze. No i na koniec nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych kreatywnych filmów. Do zobaczenia!